Ten dżentelmen umówił się z tym dżentelmenem potajemnie, że on rozhuśta e, kobietę, która będzie kochanką tego dżentelmena, na huśtawce. Ten się schowa w krzakach i będzie miał stąd doskonały widok na rozhuśtaną kobietę, ubraną oczywiście w rokokową francuską suknię, której kokieteryjnie spadnie w trakcie tego bujania pantofelek ze stopy. A goła stopa, proszę Państwa, w rokoko to już jest czysta pornografia. Proszę Państwa, Fragonard również pięknie malował, proszę zobaczyć, mamy obraz zdjęta koszulka. Jest tam rozebrana kobieta, a Morek na górze pomaga zdejmować jej, jest usłużny, pomaga zdejmować jej tą koszulkę. Mamy tu piękny akt, ale on nie jest lubieżny. Te akty są y, też całkowicie laickie, to nie są boginie ani alegorie, to są zwykłe, młode, urocze dziewczęta. A po prawej stronie mamy znowu schadzkę w parku i ulubiona zabawa rokoka, czyli ciuciu babka. Fragonard również bardzo pięknie oddawał tą atmosferę alkowy i buduaru, atmosferę liścików, intryg, podstępów miłosnych. Mamy dwa portrety, które są zaaranżowane w zupełnie nowy sposób, ponieważ model jest ukazany w chwili zaskoczenia. Odwraca się gwałtownie, tak jakby chciał zobaczyć, kto wchodzi do pokoju. To jest yy, wynalazek Fragonarda. A tu bardzo piękny obraz, skradziony pocałunek, utrzymany naprawdę przepięknej kolorystyce takich ciepłych szarości, tonów srebrzysto-popielatych, atłasowej bieli, coś pięknego. Tego obrazu nie muszę tłumaczyć. Zasówka. Tu się coś dzieje w alkowie.